Dzisiejszym gościem Salonu Kultury jest młoda pisarka, dramatopisarka Klaudia Paź, która debiutowała sztuką pod tytułem Jak się kochać w domu.
Jak się kochamy w domu. No ale tak.
Jak się kochamy w domu?
<laughs>
Jak się kochamy w domu. Tytuł prowokujący, bo mogą to być różne odcienie kochania. Tak jak sobie myślę, kochanie takie kogoś za czyny, tak? Kochanie takie mm, seksualne, mm, może przyjacielskie też.
Mhm.
Jakie ta, tu są rodzaje kochania, miłości?
Znaczy sztuka składa się z trzech jednoaktówek. To są trzy oddzielne historie, które się łączą punktami wspólnymi, jakie sobie obrałam, żeby je połączyć, to samotność i seks. To wszystko łączy tych bohaterów. Wszystkie ich rozterki, marzenia, pragnienia można sprowadzić do tych dwóch słów. No i co? W, pie- w pierwszej części mamy miłość małżeńską. Druga część to jest miłość nieznajomych i trzecia część to miłość rozwodników. Tak w skrócie mówiąc. Oczywiście jest tam jeszcze wiele innych aspektów, ale jeśli miałabym to skrócić, no to do, do czegoś takiego.
Mhm. Mamy tam zdradę?
<laughs> No, nie wiem, czy mogę zdradzać. No dobra, <laughs> mamy zdradę.
No tak, mamy zdradę, no bez zdrady by się nie obeszło.
Zdradziłam, że mamy zdradę, tak.
Cała intryga pewnie. Skąd pomysł na kamienicę?
Nie wiem, jak to w sumie wyszło. Było tak, że najpierw napisałam pierwszą część o małżeństwie, które jest zamknięte w swoim mieszkaniu i tam się to wszystko rozgrywa podczas w zasadzie jednego wieczoru. I jakoś potem taki pomysł przyszedł, żeby to jakoś dalej pociągnąć, jakoś usadowiłam ich w, w jakiejś lokalizacji. Wyobraziłam sobie, że jest to kamienica i pomyślałam, jak, jacy mogą być ich sąsiedzi. I zaczęłam pisać o, o tych sąsiadach. I, no i tak to wyszło.
Mhm. Obserwujesz ludzi, żeby potem coś z nich wyciągać? Tak, nie wiem, jakieś zdania na przykład zasłyszane, czy lecisz czysto wyobraźnią?
Często to, co powiedziałaś, jest fajne, bo tak rzeczywiście często sobie zapisuję jakieś zdania zasłyszane. Mam do tego specjalny swój zeszyt, ale w większości, jak tu mówisz, lecę wyobraźnią. Często te zasłyszane zdania są po prostu takim zaczynem do moich dalszych wyobrażeń.
Mhm.
Młodej dramatopisarce bez wyrobionej marki, bez doświadczenia jest łatwo przekonać teatr, żeby wystawiła twoją właśnie sztukę na swoich <laughs> deskach?
Jest bardzo ciężko <laughs> to zrobić i moja sztuka długo się naczekała, że tak powiem, bo mm, na, zaczęłam ją pisać i w zasadzie ten główny trzon napisałam, jak miałam dwadzieścia trzy lata. Mam teraz dwadzieścia sześć, <laughs> więc trochę poczekała. Potrzebowałam po prostu spotkać odpowiednich ludzi przychylnych mi i no po prostu spotkać fajnych ludzi, którzy w to uwierzyli. Samej byłoby mi bardzo, bardzo ciężko.
Mhm. Mm, czytałam w wywiadzie z... Powinnam sobie robić notatki jakieś, ale jak je czytać, skoro jestem ślepa, no.
Mówisz o wywiadzie z, z naszą reżyserką?
Dokładnie.
Iza Bukowska.
Dużo będzie wycinania. Czytałam w wywiadzie z Izabelą Bukowską, że ta sztuka jest podobno bardzo, masz bardzo, masz bardzo e, poważne spojrzenie na mm, sprawy damsko-męskie, małżeńskie, związkowe, to znaczy związkowe, no, związku. E, Czerpiesz z obserwacji ludzi, czy z własnych doświadczeń, czy może, nie wiem, inspirujesz się jakimiś książkami?
Hmm, czy poważne mam spojrzenie? W ogóle się zastanawiam. Nie wiem, czy mam poważne spojrzenie na, na, na tematy związkowe. Po prostu lu- lubię o tym pisać. To mi wychodzi. Nie czerpię z żadnych książek, bardziej właśnie z obserwacji znajomych, przyjaciół, mojej rodziny, z moich własnych doświadczeń. Nie wiem, po prostu siadam przed kartką papieru i <laughs> zaczynam pisać i to jakoś po prostu te postacie mówią do mnie, <laughs> jakoś samo się dzieje.
Mhm. A czy pisania da się nauczyć? Czy to jest krew w krwi? Czy, czy trzeba iść, nie wiem, na jakiś kurs scenopisania?
Znaczy, myślę, że
Jak było z tobą?
myślę, że zawsze to miałam, jak to mówisz, we krwi, ale musiałam też sporo nauczyć się wie- wielu rzeczy, bo wiadomo, zawsze jakiś tam ma się talent czy zdolności w jakimś kierunku, ale jeśli ich się nie rozwija, to no nic z tego nie będzie.
Mhm.
Trzeba się też sporo uczyć i No i wiem, że sama gdybym po prostu usiadła i zaczęła pisać, to, no to nie miałoby to takiej wa- wartości, jaką ma teraz, gdy już mam y, po prostu wiedzę na ten temat.
Mhm. Mhm. A gdzie nabywałaś tą wiedzę?
Czy ja bardzo dużo y, sama się uczyłam, znajdowałam sobie najróżniejsze książki, materiały, czytałam o tym, sama sobie robiłam ćwiczenia pisarskie. Y, udało mi się w końcu iść do szkoły. Y, byłam przez rok w Krakowie, uczyłam się scenariopisarstwa.
A, pamiętam.
Co prawda, tak, no co prawda to było scenariopisarstwo filmowe, ale też mi się bardzo przydaje przy pisaniu dramatów.
Mhm. Mówiłaś. Mhm. Planujesz wystawić kolejny dramat?
Tak, tak, jesteśmy w trakcie rozmów. <laughs> Właśnie, nie mogę na razie nic zdradzać, ale <laughs> zdradzę Ci po wywiadzie, tak.
A zdradzisz mi po wywiadzie. <laughs> Nie odpuszczę. No dobrze, żeby nie przedłużać. Ja już dziękuję Ci za wywiad. Było mi bardzo miło się spotkać. Może jeszcze tylko powiemy, gdzie można zobaczyć Twój dramat.
W Mazowieckim Teatrze Muzycznym imienia Jana Kiepury, to jest na Pradze. Jeśli ktoś kojarzy kino Praga, a myślę, że większość naszych słuchaczy, to, to tak, to właśnie w, w siedzibie kina Praga. Teraz jest tam i kino, i teatr, i właśnie wystawiamy Jak się kochamy w domu.
Super. Dziękuję.
Dzięki.